No więc znajdujemy się w Laboratorium Robotów Społecznych na Politechnice Wrocławskiej, w Wydziale Elektroniki. W tej chwili tutaj w laboratorium przygotujemy eksperyment. Krótko o tym projekcie. Projekt LIREK, bo w takim projekcie tutaj pracujemy. Jest to projekt, jest to unijny projekt, w którym w przeciągu 4 lat mamy zbudować robota społecznego, czyli takiego, który no, w przyszłości teoretycznie ma trafić do naszych mieszkań jako nasza taka pomoc domowa, czy po prostu nasz towarzysz. Ten projekt będzie polegał na tym, że wystawimy tam dwa takie roboty społeczne. Jeden to będzie robot stacjonarny,
Nieee, no fajnie jest!
czyli taka gadająca głowa, która będzie zachęcać tam do rozmowy różnych przechodniów.
Coś mi do oka wpadło.
No i drugi robot to jest robot Flash, w którym to jest to mobilny robot, na którym jest zainstalowana głowa EMYS. Jest to również robot społeczny i on będzie sobie podróżował po rynku i również zaczepiał przechodniów. Eksperyment ma na celu sprawdzenie tego, jak społeczeństwo reaguje na takie konstrukcje. Czy już jest gotowe, czy jeszcze się ich boi, czy to już wystarczy, czy powinniśmy coś jeszcze do nich dorobić, czy zupełnie zmienić ich wygląd.